Gerand P. Poprzedni odcinek. Jestem Mefistopels, wasz nowy władca. Ktoś chce zabrać głos? Dziś rozpoczniemy nową erę naszego świata. Poprowadzę cię z... Przepraszam, dobra, to nie już. Widzę zamek, jest daleko, ale po prawej stronie. Zaczynamy!
Тихо.
Cichy! Będziemy strzelać!
Бежим!
Biegnijmy! No to teraz przetestuję moje nowe muszle!
Они сдались.
Poddali się, zabieramy ich do obozu! Dwie gałki więcej, dwie mniej. Jaka jest różnica?
Приказ есть приказ.
Rozkaz jest rozkazem, zrób to!
КВ, все будет хорошо.
Chyba wszystko będzie dobrze, ale bez żadnych wygłupów.
Слышал, что ли?
Słyszałeś, że Lewiatan nas opuścił?
Это только не
To tylko niepowterne półki. A, jakie tam żarty. Żarty.
Witajcie, mój niemiecki narodzie! Sądzę, że już zauważyliście nieobecność Lewiatana. Proszę, nie martwcie się tym, nikogo jestem... Przepraszam. Jestem piwiernikiem Lewiatana. Tymczasowo zajął się najważniejszym zadaniem, które w znacznym stopniu zbliżyło zwycięstwo w wojnie, a mnie tymczasowo od rolu waszego władcy. No to jedziemy!
Скоро приедут советские солдаты.
Niedługo przybędą radzieccy żołnierze. Nie znają cię, musisz zmienić swój kolor na zieleń, Ratte.
Зеленый, Рат. Я не собираюсь этого делать.
Nie zamierzam tego zrobić, mam na sobie kolor mojego zmarłego przyjaciela.
Черт возьми, Ратте!
Do cholery, Ratte, ty już jesteś ranny, no kto może ci skosztować życie, mogą cię wziąć na wroga.
Ранен, тебе это может стоить жизни. Они могут принять тебя за врага. Как ты.
Nie jestem taki jak ty, zmieniam wygląd i zmieniam strony w wojnach, gdy mi wygodnie.
Не ты ли раньше немцем?
Czy ty nie byłeś kiedyś Niemcem?
Это давно в прошлом.
To było dawno temu! Nie jestem tak bezwzględny i zimnokrwisty, jak ty. Wtedy wygodnie kłamać i udawać kogokolwiek, kiedy wygodnie jest po prostu wysadzać fabrykę, w której byli niewinni pracownicy i dzieci!
Это
To był konieczny środek. Nie czekałem na pomoc. Nadal śnię o tym dziecku.
тот ребенок. Прости.
Przepraszam, nie pomyślałem tego, co powiedziałem.
Вы кем являетесь?
Kim ty jesteś? Prześlij swoje dokumenty.
Czekać! Jestem obergruppenführerem SC, szpiegiem wojsk radzieckich. A dlaczego nie mielibyśmy ci zaufać? Oto moje papiery. To nie może być Matylda! Zabierz go do obozu, mam dużo informacji, które można wyciągnąć, poza tym potrzebuję napraw. Jest Obergruppenführer. Matyldo, jesteś najpodlejszą istotą, jaką kiedykolwiek widziałem. Powinienem być zachować większą ostrożność. Jaki oni mogą żyć w takim okropnym miejscu? Dlatego chcą przejąć władzę nad naszym światem. Czy twój pan nie żyje? Nie, wszystko w porządku. Gdzie on jest? Stoi tuż przed tobą. Nie z Lewiatanem, wojna się skończyła. Poddaj się i przeżyj. Nie jestem Lewiatanem, tylko na twoje wielkie nieszczęście. On nie żyje, ale dlaczego ten przeklęty świat nadal jest przeklęty? Dobre pytanie. Tylko zwiększyłem klątwę i tym razem ani ty, ani aniołowie, ani piekło, nikt nie będzie w stanie mnie powstrzymać. Wierz mi!
Ja bym się dwa razy zastanowił, zanim był wrzucił się na barana. No to teraz dam temu nowicjuszowi nauczkę. Ogólny! Przestań, palancie, i tak nikt z tobą nie pójdzie. I oglądasz się! Brat! Wafel, to ty? Lewiatan umarł, to koniec, pomogę ci wrócić do domu, słyszysz mnie? Przestań, Wafel, masz poważne kłopoty! Subskrybuj! Ciąg dalszy nastąpi.